Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fortnite. Dobra, lecimy panowie, lecimy tutaj na wybraną miejscówkę. Słuchajcie, jest to pierwszy odcinek z Fortnite od bardzo dawna, a za...
Gdzie jest ta miejscówka?
No tu, gdzie lecimy.
Aha, bo ja jej nie widzę.
Tamto... No to tamta wysepka najdalej. Jeszcze za latarnią. No.
A, okej, teraz ją widzę.
A nie widzisz mojego?
No teraz widzę, teraz widzę.
Słuchajcie, gramy dzisiaj z Mrocznym i z Filipem.
No, siemanko.
Tak.
Nie, nie śmiejcie się z Filipa, że nie umie grać, bo Filip jest... Ba...
Pospolitym bambikiem.
Nie gram w tą grę, okej?
Grał może pięć razy w tę grę i jak powiedział Mroczny, no Filip jest pospolitym bambikiem, El Bambico. No i słuchajcie, tak jakoś wyszło, że, że jest bambikiem.
Oj.
Gra, gramy arenę, gramy trójki i
Eee, tu też
A pamiętaj, tu,
chyba...
są...
tu są boty, pamiętaj o tym.
No trzeba się przebrać, bo tu są boty.
Ej, gdzie jest ta budka?
Tu chyba, i tu hel, helki nie ma chyba, wiecie?
Gdzie jest budka do...
Jest.
Helki nie ma.
Jest?
Nie, jednak nie ma.
Nie ma.
Fuck, zauważyli mnie.
Eee, gdzie jest to do przebierania się?
W tym trybie ogólnie nie ma.
Gdzie jest to do przebierania się?
Chyba helki.
Właśnie chyba Filipa teoria o tym, że na arenie nie ma helikopterów, się zaraz sprawdzi. Bo na ostatnim meczyku, który swoją drogą przerąbaliśmy, też nie było.
Ej, gdzie jest to do przebierania się?
Nie ma tutaj tego, tutaj tego nie ma.
Musi być wszędzie, jest tylko trzeba znaleźć.
Pamiętasz, pamiętasz, jak wczoraj graliśmy, to tu nie było.
Było właśnie.
Nie było.
Jakiś alarm się włączył w ogóle.
No, przeze mnie.
Bo zacząłem strzelać. A, przez ciebie? A.
Nie, bo mnie wykryli, nie? Więc...
Kamerę cię wykryła dokładnie.
Mnie nie wykryli akurat.
Dobra, to ja proponuję zgarnąć luty i uciekać.
Chodźcie do mnie, chodźcie tu do mnie. No dobra.
O, o, o. A, to jest kamera. Aj, karamba!
Aj, karamba. Aha, czekajcie, jeszcze sobie tutaj zgarnę skrzynkę, co jest w środku.
Więc no.
Nie ma jej, aha.
<laughs> Jojk.
No nie ma chyba tego do przebierania się. I nie ma też helikopterów, co mi się bardzo nie podoba.
Tak i właśnie chyba umarliśmy.
Czemu?
Czemu?
No bo burza zacznie się ten. A tu łódki nie ma.
Za minutę trzydzieści?
A, jest łódka, dobra.
No ale przecież mamy blisko w miarę.
O! Szymon. I pa, e, Adam.
Aha, przebrał się chłop.
Y, boy. A, teraz mnie, teraz mnie nie znajdą.
Oh yeah. Szukam, bo nie mam żadnego shotguna, czekajcie. A ja potrzebuję shotguna. No i go nie dostałem. Dobra, trzeba by stąd uciekać już. O, jest łódka, dobra.
Czemu?
Czyżby Filip się bił?
Give me pajączek. Mam pajączka. Uciekamy, chodźcie.
No, strzelajcie. Pisaliście testament!
Mam... Mam pajączka.
A spisaliście testament?
Jeszcze nie.
No bo spisz, bo ja tym pilotować nie umiem.
O nie.
Gdzie mam jechać?
Do strefy.
A gdzie strefa?
Dobrze płyniesz.
Filip, ty też coś zatańcz.
O, widzisz? dwieście I Q. Jednak nie włączył tego bambikowego.
Ale mówiłem zatańcz.
Zatańczył.
No.
Dobra, uwaga, bo typy są. Zostawcie łódkę and be careful.
Podaj ich dziesięć dwadzieścia.
Ej, zabraliście mi Szymczoka, znaczy shotguna. Szymczoka to mówił pewien youtuber parę lat temu. I mieliśmy...
Co to jest pudełko?
Co? Czekaj. Dobra. Chyba możemy iść się bić z nimi. Czemu ty jesteś bez maski, mroczny? Dawa-, dawać ich bić.
Jak ja jestem bez maski?
Gdzie oni są?
Jak bez maski?
Widzicie ich gdzieś?
Nie.
Tam są, tam są. Uwaga, naj-, podejdźmy najbliżej.
Ej, na kompasie widać ten... Lokalizację tej strzał.
Niech się biją, niech się biją, poczekajcie.
Za żywopłot, za żywopłot.
Filip, chowaj się. Poczekajmy najdłużej, niech się wybiją wzajemnie.
Filip, za żywopłot.
I w ogóle podejdźmy najbliżej jak się da, tak żeby nas nie zauważyli.
Bliżej się nie da.
Dobra, to kampcie się, kampcie się i czekajmy.
Dobra, widzę ich.
Jak się wybiją i będą mieli loła, to podbiegamy do nich. To jest tak taktyczne.
Ale mają, już uciekają.
Dobra, czekaj.
Ktoś tam uciekł.
Niech się biją, niech się biją. Nie widzą nas nawet w ogóle.
Ej, którym się oznacza? Którym się oznacza?
Nie wiem, nieważne, ale... Dobra, cela... Dobra, nie, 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 jednak nie.
Widzisz tam ich na górze?
O nie, co ja zrobiłem najgorszego w tym momencie?
Wow.
Dobra, teraz dawać tego tu. On się z botami bije. Dawajcie go tu. On ma loła, loła, ma bardzo maloła.
Dobra, trzydzieści jeden dostał?
Leży. Przepraszam was za moją słabą grę, ale... Jest, mam ich.
Jest tam.
Przepraszam za moją słabą grę, ale w to tak długo nie grałem.
Uff.
Dobra, oddajcie to.
Tak się, nigdy się tak nie, <laughs> nie zgrzałem. Uff.
Uff, ale ciężko było, ale się udało. Pięknie.
To jest rybka.
Dobra, czekajcie.
To jest minigun, jak ktoś chce.
Minigun jest kijowy.
Czemu właśnie dobry?
Dobra, czekajcie.
Może się gdzieś schowamy.
Ja to proponuję zebrać matsów trochę.
No przecież pozbieraj w tej wiosce.
Te bombki są fajne, tym można fajnie kogoś rozwalić, tylko trzeba umieć myśleć. Ale powiem wam, że zestresowałem się, bo ja tak dawno w tę grę nie grałem, że jak teraz strzelam, to mi tak te łapy latają, bo, bo się boję, że nie trafię i nie trafiam przez to.
Nie, takie bambiki są z nich też trochę. Z tych ludzi.
No, w sensie, jak ja miałem loła i skakałem nie mając tego i przeładowując, a on mnie nie zabił z shotguna na odległość dwóch metrów, no to, to jednak...
Trafiamy. No. Że gościu też do mnie strzelał ze shotguna i jakoś tak sobie poskakałem dookoła niego.
Ty, Filip, chodź, dam ci kewa. Filip.
Filip.
Filip, kewa ci dam, chodź.
Filip. Wypij to.
Filip chyba mu się mikrofon...
Filip, mikrofon.
O, już jestem, jestem już.
Okej.
Zapomniałem się, zapomniałem się odciszyć.
Taka akcja, tu nic nie mówisz.
No nie, mówiłem, że musiałem się wyleczyć i tak dalej. I zapomniałem się po prostu, że się wyciszyłem, zapomniałem.
Dobra, mam pięćset drewienka.
No bywa. Dobra, ej, chodźmy już.
Dobra, można by iść, bo mamy minutę trzynaście. Chodźcie, biegniemy, biegniemy.
To co, do łódki?
Pozostała minuta.
Nie, biegnijmy, bo jeszcze po drodze mamy pięknego zrzuta.
Ty tu to jest ten. Macie zrzut.
Także w minutkę sobie tam myślę, że dobiegniemy na spokojnie.
Okej.
Jeżeli w zrzucie będzie pompa złota, to ja biorę, bo,
Trzeba się, ale to trzeba, trzeba pilnować.
To ja mam różową.
bo ja z pompy świetnie strzelam.
Czy chyba różową.
Mroczny, czy ty jesteś daltonistą? Bo to jest fioletowe.
Tak?
To jest różowe.
To jest fioletowe.
To jest różowe.
Nie, to jest fioletowe.
Fajnie, to jest różowe.
Ale ty masz różowy, y, ty masz akurat.
Przez most biegam.
Nie kłóć się ze mną, to jest różowe.
No dobra, jak on jest daltonista, jak on człowieku mi mówił, że, że podłoga w Mediamarkcie to jest szara, to on mi mówił, że jest zielona.
Uważaj.
Ale ona jest szara.
Aha, no mówię, że jest zielona.
Żartowałem.
To są gracze?
Tak.
Da, dawaj ich.
Gdzie oni są?
Na dole.
Pod mostem, pod mostem.
Okej.
Są pod mostem, gdzie ich miejsce.
Kurde, komar.
Od, odpłynęli.
Widzę, widzę ich, widzę ich, widzę ich.
Dobra, zostawcie ich. Zejdźmy z mostu, bo to jest nietaktyczna pozycja.
Najlepsze.
Snajpić mnie będą chcieli chyba.
Jak?
No bo sobie zbudowali takie ten.
Widzę ich, ma, nie ma, jeden ma tej.
Dobra, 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 na lewą stronę, na lewą stronę mostu i uciekamy.
Ja proponuję stąd iść, bo, bo strefa. Ale dobra, no możemy próbować.
No. Nie no, po co?
Typ!
Uważaj, typ, nie, nie mówię, że ty tam jest.
Dobra. Tu masz strzelbę jak chcesz.
Macie heala? A dobra, mam heala, czekajcie.
Ja mam bandaże jak chcesz.
Ty na tej arenie to też te małe heavy dają więcej tego. H P, ja nie wiem jak to działa.
Dobra.
Y, jeden jest na dole i ma...
Dobra, chodźcie, uciekamy, bo ten.
Dawać go. Dawać go, bo jest odkryty. I ma loła.
No dobra.
Nie, nie, strefa, strefa, run, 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 run.
Gdzie?
Właśnie mówię, żeby że uciekać, a...
Strefa go zabije.
No, bardzo go zabiję.
Bo...
Nie no, biegniemy właściwie tak trochę wolniej od strefy, ale...
Szyb, szybciej niż to, damy radę, spokojnie.
Nie, tak samo.
No, ale typa strefa zabije, bo on był blisko bardzo.
Ale zabrali zrzut jak coś.
Posiedźmy tu jeszcze...
A miał loła.
Posiedźmy tu jeszcze chwilę, jakby ten gościu biegł.
Zabrali zrzut, więc no.
Mhm, to jest bardzo dobry pomysł, tylko już w strefie.
Tak. Znaczy ten kanciasty las mi się nie podoba tak trochę.
Teraz w ogóle jeszcze nie było, Adam.
Przed nami.
A bo Mroczny gra na najniższych ustawieniach, żeby mieć najlepszą widoczność.
Dobra, piksele mnie kują w oczy, ale...
Ja ustawiłem ultra, żeby ładnie odcinek wyglądał, ale troszeczkę...
Jak ja na ultrych w ogóle dobry komputer?
Są typy, są typy, dawać, podbijamy do nich.
Ale po, po, powoli.
Powoli, powoli, ale podbijamy do nich. Powoli tak, żeby nas nie widzieli, dopiero jak będą musieli, to niech nas zobaczą. To jak to bambus jest, dawaj go.
Jak bambus.
No bambus to jest. Leży. Kolegę gdzieś ma.
Ej, nie, nie zabijaj go, nie zabijaj go, przeszukuję go.
Tam są koledzy jego, koledzy jego są.
Sorry.
Okej, widzę, widzę, widzę.
Jeden leży.
Na górę, na górze.
Dobra, dostał sześćdziesiąt jeden.
Leżą wszyscy.
Dobra.
Dobra, git. Weź ich podnieść, ten, podnieść czy coś. Dobra, biorę to.
Mam piętnaście bandaży, jakby ktoś tam potrzebował czy coś.
Okej. Ja sobie tutaj zamieniam rzeczy.
Znaczy trzydzieści bandaży, przepraszam.
Tutaj jest Friendly Fire? Nie ma.
Nie wiem, chyba nie ma.
To mroczny, chodź na chwilę, bo chcę sobie przetestować, jak ta pompa ma celność. Okej.
A, dobra, ma wszystkie mi trafi, wszystkie trafiłeś.
Mo- mogę z niej strzelać.
Dobra.
Okej.
Jest, jestem gotowy. Ej, ty, bo ta zaraz tutaj będzie nasza... Tutaj, tutaj będzie zaraz ta strefa, więc no, może chodźmy już.
Mam wędkę tutaj. No ale zaraz. Powoli, powoli, Filip.
No, powolutku.
A później... Ej, spieszymy się szybko!
E, e, masz ammo do strzelby trochę? Adam?
Ja? Ja mam, pewnie.
No, ty.
No mam.
No to daj, bo mam tylko dziesięć naboi.
Masz tutaj szesnaście ci daję.
Dzięki.
Okej, chyba jest w miarę w porządku.
Tak, jesteśmy. Jesteśmy.
Dobra, chodźcie, bo leci ten burza.
No zaraz.
A ona, a ona teraz nie leci szybciej?
Ej, no przecież nie musimy się spieszyć.
Nie leci szybciej.
No właśnie nie musimy, dlatego idziemy z ten.
Mroczny, czemu ty nie jadłeś tych jabłek, co to są przecież one by ci H P odnowiły?
No, no, nie wiem.
Nie.
Mam rybkę.
Nieważne.
Myśleliście, czy nie?
O, się przyspiesza.
Dawać.
Król musi iść przodem.
No, mięso armatnie.
No, jak żeby inaczej. Ja mam pięćset wszystkiego, wow, w ogóle. I tam ktoś chyba jest.
Mięso armatnie.
Dobra, teraz jak jest strefa taka mała, to ja proponuję...
Za kamień.
To ja proponuję chwileczkę poczekać.
O, w ten krzak. Adam, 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 ten krzak, ten krzak.
Ta, ta, dawać, kampimy się w krzaku.
Ej, no lol.
A nie, bo on się, on się rozwala chyba, czy nie?
Nie można...
Nie, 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 właśnie jesteś niewidoczny.
Dawać, siedzimy w krzaku.
No.
Ale kur...
Jak, jak takie cymbały, siedzimy w krzaku.
Siema młody, jak tam u was?
<laughs> Tak. To, ale nie pamiętasz naszej taktyki, co gościu zabił przeciwników?
Cii, a, ale to było jak pierwszy raz w Fortnite'a graliśmy.
No. Mieliśmy tam...
W ogóle wędka jest, wiesz? Można łowić ryby w tej grze.
Można łowić itemy. Yy, to był strzał z daleka, nie?
I ryby.
Ta... To też był daleki dosyć.
Znaczy ja nie wiem czy... Nie skacz. Ja nie wiem czy...
Znaczy, czekamy aż będzie tam sześciu albo czterech graczy i wychodzimy.
<laughs>
Ja nie wiem czy ta strefa, w sensie czy ludzie nie strzelają w krzaki, skoro można się tak tu schować. Ale jak będzie jakiś bambik
Nie.
Nie, nie sądzę.
biegł, to chyba nie.
Labam, la, la, labambik.
El Bambico.
Jak coś, mam to działa, mam takie działa jak coś.
Jo! Jesteśmy na środku strefy, guys. Podrapałem się po uchu, to nie było...
Dobra, siedzimy tu.
Widzę, podrapałem się po uchu, a wiem jak to wyglądało. To nie było dubanie w uchu, to było... Podrapałem się.
Mam mityczną broń w ogóle.
Tak?
Bądź wśród najlepszych dostałem trochę rozgłosu.
No, tam trzeba się teraz trzymam.
Dobra, siedźcie, siedźcie teraz po cichu. Jakby ktoś tu wszedł, to od razu, słuchajcie, budujemy jak popaprani, żeby go zdezorientować i strzelamy.
Ogólnie to ja już mam guzik, na ten palec na F jeden.
No okej. A ja pod, a ja podkumam.
Ja mam na celowniku, żeby w razie czego strzelać. Nie, dobra, to nie ma sensu, nie będziemy się kampić, czekajcie.
Nie, siedź, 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 nie wychodź. Dużo graczy jest. A, wracajcie, wracajcie, dużo graczy jest,
To jest.
Dużo graczy jest na taką małą strefę.
a jest mała strefa.
No dobra.
No jest dwunastu, dziewięciu tam.
Słyszę w ogóle, nie słyszę żadnych strzałów. Więc...
Bo wszyscy kampią gdzieś.
<laughs> Pra to prawdopodobnie tak.
I czekają, aż ktoś wyjdzie z kryjówki. No i masz, panie, nie słyszę strzału.
Yy, biją się tam, biją się tam.
Gdzie?
Okej. Chodźcie, chodźcie jednak tu do tego krzaka przejdźmy.
A dobra, widzę. Od krzaka do krzaka.
No czuję się jak na... Jak w Battlefield, jak w Battlefieldzie.
E, tak, na sto, sto dwadzieścia, na sto dwadzieścia strzelają.
O, pompa.
Tak?
Na, tam na kompacie masz sto dwadzieścia.
Ktoś leci na, ktoś leci na lotni.
O, widzę, widzę, widzę. Nie wiem, czy mnie widział.
Nie, poczekajmy, poczekajmy.
Nie widział mnie chyba, nie widział mnie.
Jakby biegł tutaj, to go bijemy. Jeżeli będzie bieg pomiędzy...
To ja może wyciągnę. Wy weź... Filip, ty siedź z karabinem, ja wezmę tą strzelbę.
Jeżeli, jeżeli tu będzie rowem bieg, to go bijemy.
To jest taktyka, co nie?
To on się chyba w krzaku skampił. Leci ktoś, leci
No, chyba.
Chodźmy go zabić.
ktoś. Uwaga.
Której?
Uwaga, uwaga, bo się... Nad nami są. Nad na... Ty zbudowali się nad nami, chyba. Nie widzą nas, nie widzą nas.
Dobra, siedzimy, siedzimy tu.
Czekaj, czekaj, ja bym...
Ale nie zmieniaj się broni, nie zmieniaj się broni.
Dawaj go. Bo tu biega jakiś sam.
Kurde.
Trzeba by go dojechać. O fuck, kilku ich jest, tyły. Dawaj, o nie.
Dostałem. Dedłem.
Ajajajajaj.
No i oczywiście Bambik zostaje.
Kara, kara za kampienie, słuchajcie, kara za kampienie.
Ostatni.
Ale i tak bardzo ładny meczyk.
Mogliśmy dalej kampić.
Mo- mogliśmy, ale powiem ci, że to by było troszeczkę bez sensu. Mimo wszystko się cieszę, że wyszliśmy. No tylko to była kara za kampienie, dlatego przerąbaliśmy.
No.
Trafiliśmy na jakichś dobrych typków.
Tak, tak, kara za kampienie.
Ja myślałem, że on jest sam w ogóle.
Tak i tak. No też myślałem, że sam jest.
Ale dobra, i tak mimo wszystko ładny meczyk. Ja miałem siedem fragów. siedem fragów miałem. Uuu. Dobra, no to słuchajcie. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcineczkach. Pewnie też z Fortnite'cika.
No, siemano.
Pa, pa!